Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Omnizjaszu, Panie, usłysz nasze wołanie, nasze oczekiwanie na Ciebie, Grzegorzu, Panie, nie ustanie. Usłysz nasze wołanie, idziemy Tobie na spotkanie, Omnizjaszu, nasze oczekiwanie na Ciebie, Grzegorzu, Panie, nie ustanie. Usłysz nasze wołanie. Idziemy, Grzegorzu, na spotkanie? I Grzegorz się odezwał. Co prawda, ma urlop, bo ma jeszcze wolne bo jeszcze, jeszcze, wiecie, jeszcze dzisiaj jest wolne ale e, przysposobił się pozytywnie ku Waszym modlitwom. O mnie Grzegorz przesłał mi dwie strony zapełnione tekstu. Wraks! Wraks jest dzisiaj wraks, więc lećmy dalej, co tam się dzieje ale uwaga, tylko dwie strony nie mam więcej, więc muszę to rozciągać. Przybycie od sieczy marszałka Kagoriego, poza dostarczeniem posiłków i jak się okazało kluczowych dla ochrzczonej jego nazwiskiem ofensywy, Tytanów, miało jeszcze jeden skutek. Na, a w zasadzie nad wraks, otworzył się kolejny front. Poza nowym mięsem armatnim, czołgami, działami, amunicją, zaopatrzeniem i przede wszystkim boskimi maszynami, na pokładach konwoju przybyły dwie duże jednostki lotnicze. 717 Skrzydło Myśliwskie oraz 1099 Skrzydło Bombowe, dając łącznie około 200 myśliwców i 88 bombowców maruder. Znajdujące się do tej pory w paskudnych łapskach, mackach albo jakichkolwiek innych kończynach chwytnych heretyków, przestworza nad wraks miały stać się kolejną sceną toczącej się wojny. Pierwszym, rozpisanym przez marszałka Kagoriego, aktem wojny w powietrzu było zdobycie. I utrzymanie przewagi powietrznej. Siłą rzeczy realizacja tego zadania miała spoczywać początkowo wyłącznie na myśliwcach. Startujące z pokładów okrętów eskadry Thunderboltów wykonywały pierwotnie jedynie patrole bojowe, mające zapewnić osłonę portu gwiezdnego, linii zaopatrzeniowych i pozycji 88 Armii Oblężniczej. Utrzymanie stałej obecności myśliwców nad Wraks stanowiło w tamtym momencie ogromne obciążenie. Tak dla pilotów, jak i personelu technicznego. Brak bas na powierzchni drastycznie ograniczał czas, w jakim eskadra mogła realizować zadania bojowe. Część paliwa musiała zostać przeznaczona na wzniesienie się w górne partie atmosfery, gdzie odpalany był silnik rakietowy, umożliwiający powrót na macierzysty okręt. W czasie, kiedy jedna eskadra znajdowała się w drodze powrotnej, kolejna już musiała znajdować się na jej miejscu nad osłanianym obszarem. Powracające do hangarów samoloty wymagały obsługi, nawet jeżeli nie doszło do walki. Poza standardowym tankowaniem i sprawdzeniem poziomu pozostałych materiałów eksploatacyjnych w stylu smarów, płynu chłodzącego czy hydraulicznego, należało dokonać przeglądu maszyny w poszukiwaniu potencjalnych uszkodzeń. Jakby nie patrzeć, wejście w atmosferę jest zjawiskiem dalekim od delikatnego, i oddziałujące na płatowiec siły mogą nadwątlić jego konstrukcję do stopnia, w którym kolejne zejście z orbity zakończy się choćby oderwanym skrzydłem, co siłą rzeczy jest całkowicie kontrproduktywne. Bieżącej konserwacji wymagały również osłony termiczne, które katowane raz po raz zaczynały pękać albo po prostu ulegały zużyciu. Upierdliwa dla mechaników sytuacja stawała się całkowicie dramatyczna, jeżeli powracająca eskadra nawiązała walkę z nieprzyjacielem. Do całej wcześniejszej litanii czynności do wykonania dochodziło przezbrojenie maszyn oraz nieporównanie bardziej czasochłonne i męczące naprawy potencjalnych uszkodzeń. Sytuacja nie wyglądała wiele lepiej dla pilotów. Same zadania bojowe stanowiły dla nich duże obciążenie, tak fizyczne jak i psychiczne, do wszystkiego dochodziły zapewne dyżury bojowe, w czasie których pozostawali w pełnej gotowości, niejednokrotnie wpięci w fotele swoich myśliwców po kilka godzin. Z początku działania prowadzone były w obliczu niemal kompletnego panowania nieprzyjaciela w powietrzu. 717 skrzydło ponosiło spore straty, na pewno większe aniżeli zadawano, zada, zadawało przeciwnikowi. Jednak imperialna przewaga leżała teraz w tym, że na powrót izolowani zdrajcy nie mieli opcji uzupełnienia strat w ludziach, nawet jeżeli termin ludzie jest bardzo umowny i sprzęcie, podczas gdy aeronautyka, imperializm, była zdolna do szybkiego zastąpienia utraconych maszyn i poległych załóg. Co więcej, fakt działania nad własnymi siłami oznaczał, że każdy zestrzelony pilot, któremu udało się bezpiecznie dotrzeć do Ziemi, w przeciągu kilkunastu godzin, najdalej dnia, może dwóch, wracał do swojej jednostki, gdzie czekała na niego nowa maszyna i ewentualnie zjadliwe uwagi, ewentualne zjadliwe uwagi kolegów, jeżeli dał się zestrzelić w głupkowaty sposób. Specyfika początkowego okresu powietrznej wojny na Wraks siłą rzeczy ograniczała wykorzystanie bombowców. 717 Skrzydło Myśliwskie nie było zdolne do jednoczesnego zapewnienia patroli bojowych ponad linią frontu oraz eskortowania bombowców. Zaś panoszące się wszędzie Hellblady i Helltalony stanowiły poważne zagrożenie dla pozbawionych osłony maruderów. 1099 Skrzydło Bombowe musiało ograniczyć swoje działania do zwalczania natarć zdrajców i ataków na ich pozycje frontowe. W obu sytuacjach możliwe było przeprowadzenie szybkich, przeprowadzanych z lotu koszącego, uderzeń w stylu walnij i zwiewaj, tak aby maksymalnie opóźnić wykrycie kluczy bombowców, a nieprzyjacielskie myśliwce miały minimum czasu na reakcję. Panowanie przeciwnika w powietrzu nie było jedynym czynnikiem uniemożliwiającym pełnoskalową ofensywę bombową. Aeronautyka Imperialis nie dysponowało odpowiednią ilością bomb, które można było całymi tygodniami zrzucać na heretyckie łby. W tamtym czasie priorytet miały czołgi, działa i amunicja do nich. Zabezpieczenie pozycji 88 armii miało absolutny priorytet, bo historia ludzkości nie zna wojny, w której zwycięstwo osiągnięte zostało poprzez. Wybombardowanie nieprzyjaciela. Od wystarczy zapytać chociażby zachodnich aliantów, którym przez lekko licząc dwa lata ofensywy bombowej nie udało się wybombardować Niemiec, pomimo tego, że niemieckie miasta zamieniły się w Morza Rui, na Wiele fabryk zostało dosłownie zrównanych z Ziemią. W 930-931 s 824 roku, 41 milenium, ukończono pracę przy konwencjonalnych lotniskach dla obu skrzydeł, więc wojna w powietrzu. Mogła nabrać zdecydowanie poważniejszego tempa. Piloci myśliwców mogli złapać oddech i nieco wypocząć. Pomiędzy kolejnymi zadaniami, eskadrom niemal całkowicie odpadł element do lotu i powrotu ze strefy działań, więc o wiele więcej czasu można było przeznaczyć na realizację właściwego zadania. Otrzymawszy do dyspozycji planetarne bazy lotnicze, marszałek Kagori. Mógł wyciągnąć kolejnego Asa ze swojego rękawa. Był nim, były nim cztery marudery vigilant, które dzięki swym potężnym sensorom i urządzeniom komunikacyjnym mogły zapewnić siłom imperialnym podgląd całej strefy walk w czasie rzeczywistym. Co jeszcze ważniejsze, dzięki olbrzymiemu pułapowi, na jakim operowały, mogły bez większego problemu zaglądnąć zdrajcom za kołnierz i nie ponosząc nadmiernego ryzyka wysępić wszystko to, czego ci nie chcieli pokazać. Lotniczy rekonesans ujawnił, że zdrajcy nie ograniczali się jedynie do wyciągania potrzebnego sprzętu z przepastnych magazynów. Wewnątrz muru kurtynowego powstało całe przemysłowe zaplecze toczącej się wojny. W improwizowanych manufaktoriach powstawała nowa broń i amunicja, a w warsztatach dokonywane były nawet bardzo poważne naprawy uszkodzonego sprzętu. Zdrajcy ewidentnie posiedli sporą wiedzę na temat eksploatowanych wozów, bowiem potrafili dokonać konwersji ich konwersji tak aby w mniejszym lub większym stopniu zaimprowizować wóz zaspokajający bieżące potrzeby. Od choćby w kontekście imperialnych nalotów uzbroić część transporterów opancerzonych czy nawet ciężarówek w działa automatyczne. Skupiony w bezpośrednim sąsiedztwie Cytadeli Przemysł nieprzyjaciela pozostawał daleko poza zasięgiem nawet najcięższych dział, jakimi dysponowała 88. Armia Oblężnicza, więc jedynym, co mogło zostać użyte do jego zniszczenia, pozostawało lotnictwo bombowe, które do tego czasu zdążyło już zgromadzić dość zapasów, by móc w pełni zaangażować się w działania ofensywne. Wkrótce codziennym widokiem na wrackńskim niebie stały się smugi kondensacyjne ciągnięte przez formacje bombowców. I eskortujące je klucze myśliwców, taplający się w błocie żołnierze korpusów śmierci, mogli odnieść wrażenie, że załogi lotnicze miały w porównaniu z nimi niemal wakacje. Lotnicy nie musieli gnieździć się w błocie okopów i nieustannie wystawiać się na niespodziewaną śmierć od jakiegoś zbłąkanego pocisku artyleryjskiego. Rzeczywistość była jednak zgoła odmienna. Co prawda załogi dysponowały ciepłymi, relatywnie wygodnymi bazami położonymi daleko za linią frontu, jednak każdy rajd w okolice Cytadeli oznaczał dla nich wystawienie się na ogień niemal całego uzbrojenia przeciwlotniczego, jakim dysponowali zdrajcy. Jakby tego było mało, do ściany pocisków i ulewy rakiet Manticore zawsze dołączała chmara hel które spadały z góry na obniżające pułap do ataku formacje maruderów. Wkrótce Cytadela oraz jej bezpośrednia stolica zyskała wśród imperialnych załóg miano Gniazda Szerszeni. Poziom ponoszonych wśród personelu latającego strat był w czasie ofensywy powietrznej niemożliwie wysoki w stosunku do ilości zaangażowanych sił, a prawdopodobieństwo śmierci w czasie wykonywania zadania było drastycznie wyższe niż w piechocie. Marszałek Kagori przez moment obawiał się nawet, że widząc poziom strat, imperialna marynarka wojenna wycofa się z wojny o wraks, jednak otrzymał zapewnienie, że tak się nie stanie. Napływ nowych maszyn i ludzi spowodował, że ofensywa bombowa mogła trwać nadal i według szacunków w 278. jednostce 825 roku 41. milenium imperialne lotnictwo osiągnęło równowagę sił i z czasem zaczęło zdobywać całkowite panowania w powietrzu, niemal wybijając nieprzyjacielskie samoloty. Co do sztuki. I niestety, niestety skończył się artykuł. Grzegorz na szybko mi podesłał to, co mógł, mam nadzieję, i wy zanosicie kolejne pieśni. Eee, Przebacz moją niewierność, jak łotrowi na krzyżu, tylko w tobie mam pewność miłosierdzia i owrak z artykułu. Imię twoje, Grzegorzu, zaniosę w każdy świata zakątek. Przyjdź i pokaż mi drogę do wraks na początek, i tak dalej, tak dalej. Eee, tak więc śpiewacie. I oczywiście dymicie, wiadomo czym, kadzidełkami, bo Grzegorz lubi. Lubi kadzidełka pewnie, jak mu tam ktoś ten kadzi. Eee, więc li mam nadzieję, że za tydzień już będzie konkretny, kolejny artykuł o Wrax. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się. Do następnego razu. Wejdź na patronite i projekt.